Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Masters of Bricks. Dzisiaj się przeniesiemy do 1998, w którym roku miało miejsce wydanie tego właśnie zestawu o numerze 5848 serii Belville. Troszkę historii Wam tutaj zdradzę, jeśli chodzi o tą serię, więc jeśli jesteście zainteresowani czymś innym niż nowościami, no to zapraszam do dalszej części filmu. Jak już wcześniej wspomniałem, przeniesiemy się do 98 roku. W tym właśnie roku wydali zestaw o numerze 5848 z serii Belville. Jest to luksusowy jacht. Idealnie wpasujemy się w letnie klimaty, więc myślę, że nie jednego zadowoli troszkę więcej niż nowości, a przeniesiemy się troszkę do historii LEGO oczywiście. Jeśli chodzi o tą serię, ona była głównie skierowana do dziewczynek. Sami możecie zobaczyć po barwach i po tych minifigurkach, które nie są minifigurkami. Tutaj marka LEGO, przez to, że była dość popularna w tamtych czasach marka Barbie, stwierdziła, że sobie troszkę zmodyfikuje swoje minifigurki i zrobi z nich laleczki. W następstwie powstała oczywiście seria Friends, gdzie zmniejszyli te laleczki do wielkości minifigurek, no ale nadal to są mini laleczki. Poza tym troszkę mi się one kojarzą z serii Lego Technic. Też były podobnej wielkości te minifigurki. Ciężko mi nazwać inaczej niż minifigurki, bo z tym się właśnie Lego kojarzy. Ci, co właśnie kojarzą figurki w serii Lego Technic, to na pewno wiedzą, o co chodzi. Tutaj chodzi głównie o to, że mamy dość, dość takie mobilne te minifigurki, bo są w kilku miejscach, mają stawy. Tutaj w łokciach, w nadgarstkach, tak samo tutaj w kostce, w kolanach, więc myślę, że jest dość mobilna do ustawiania, więc z jednej strony fajnie, z drugiej strony bardzo przypominają właśnie lalki Barbie, tylko że troszkę mniejsze, czy też innej marki, jeśli chodzi o świat lalek. No mi się średnio podobają te, jestem przyzwyczajony do właśnie zwykłych minifigurek. Mają oczywiście te laleczki study na stopkach, więc można je ustawić również na studach, tu nie ma problemu. Poza tym, jeśli chodzi o właśnie tą serię Belville, ona wyszła, pierwszy zestaw wyszedł w 94 roku. Trwała ona aż do 2010, tak pisali, choć ostatni zestaw widziałem z 2008.
Więc przystańmy, że trwało od 94 do 2008 roku. W następstwie także wyszła seria Skala, która też troszkę była podobna, choć tam były zupełnie inne elementy, kompatybilne z klockami LEGO, choć mało który element jest do dzisiaj używany. Natomiast w tej serii troszkę tych elementów zostało. Ponadto czym się wyróżniała ta seria, to oczywiście kolorystyką, większymi elementami, konstrukcjami przystosowanymi właśnie do tych laleczek. Sami widzicie, że ten statek jest ogromny. Nie liczyłem tutaj, nie mierzyłem, więc ciężko mi powiedzieć, ale liczmy, że około 50 cm jest on długość. Poza tym, co możemy jeszcze o tym powiedzieć? No ten zestaw, jeśli chodzi o cenę, bo może ktoś się znajdzie zainteresowany. No i jeśli chodzi o cenę, to używany zestaw, bo nowych niestety nie znalazłem. Cena waha się od 188 zł aż do 403. No jest to dość spora różnica, jeśli chodzi o zakup. No już jest on, ma swoje lata, natomiast cena katalogowa gdzieś tam wyczytałem, że wynosiła 44 dolary, więc też około 200 zł, więc może najtańsza cena na Bricklinku nie jest aż tak wygórowana, natomiast, ale też nie jest zbyt duży wybór, więc kto będzie zainteresowany, no to musi się spieszyć z jego zakupem. Poza tym elementy też są dość wartościowe. Same laleczki sięgają wartości od 20 do 45 zł. Figurka tego właśnie mężczyzny kosztuje 45 zł, dwie pozostałe w okolicach 20. Natomiast sam ten odlew tego statku kosztuje też dość sporo, bo 90 zł za sam odlew, więc jeśli chcielibyście go zebrać z elementów, no to tu już widzicie, że może być ciężko i dość drogo. No jest tu troszkę elementów takich droższych, które zauważyłem. Łódka też chyba około 5 zł. Poza tym sami widzicie, że nie wszystkie elementy są od tego właśnie zestawu. Mi się akurat udało go wam właśnie pokazać dzięki mojej narzeczonej, bo z jej zbioru właśnie wydobyłem ten zestaw i udało mi się go właśnie skompletować. Nie mam tylko jednego elementu takiego kompasu, który był rzeczywiście kompasem, nie był nadrukiem. Na tą chwilę kosztuje około 20 zł sam jeden element, więc postanowiłem, że sobie odpuszczę i pokażę bez właśnie tego jednego elementu.
No i może przejdźmy do samego zestawu, bo troszkę tu jest takich elementów, co naprawdę robi wrażenie jak na dość stary zestaw dwudziestoparoletni. No i jeśli chodzi o łódkę, no nie jest ona zbyt skomplikowaną konstrukcją, bo mamy jeden praktycznie odlew. Dodatkowo mamy wiosła, minifigurki, te laleczki oczywiście mogą sobie łapać tutaj za te wiosła. Mamy tutaj jedno siedzisko, mamy drugie, mamy także tutaj element z naklejką, żeby sobie tutaj usadowić drugą jakąś laleczkę. Dodatkowo mamy wiaderko z elementami, które myślę, że też już znamy, przynajmniej jeden, bo występuje do dzisiaj, czyli kraba w kolorze czerwonym, jest on do dzisiaj dostępny w zestawach i także taka rozgwiazda. No wiaderko powinno być niebieskie, ja niestety nie mogłem go znaleźć, więc zastosowałem takie srebrne. Oczywiście z tej serii podejrzewam, że jeszcze jakiś zestaw się ukaże na moim kanale, więc ci, co są zainteresowani, to łapeczka w górę oczywiście. Więc jeszcze kilka zestawów jeszcze Wam pewnie pokażę, bo kilka mi się udało skompletować. No i jest to troszkę odmiana, pokazanie troszkę historii, że Lego, które znamy dzisiaj, nie zawsze wyglądało w ten sposób. Tutaj właśnie macie pokazane, że nie było zawsze w każdym zestawie minifigurek, czy też mini laleczek, jak teraz znamy, tylko właśnie bardziej przypominające laleczki, czy też elementy, których już dzisiaj w zestawach nie zastaniemy. Statek jest dość spory, więc przejdziemy tak po trochu, z każdej strony obejrzymy. Oczywiście tak, mamy element chromowany z taką kulką. Tu jest on akurat zastosowany jako jakiś detal statku. Mamy takie jakby łuki, które już dzisiaj nie ma ich dostępnych w zestawach. Mamy też takiego misiaka, który w sumie nie wygląda jak element z serii Lego jakiejkolwiek, bo nie ma nawet tutaj na nóżkach studów, żeby go wpiąć. Musimy go pomiędzy study wczepić, żeby się trzymał. Ponadto mamy taką muszelkę, też chyba już nie występuje z tego, co kojarzę. W środku mamy czerwono przezroczysty groszek. Ponadto mamy tutaj właz do wnętrza tego statku. Ja sobie celowo tutaj go nie dopiąłem, bo ciężko go tutaj wyjąć, żeby się dostać do środka. Zaraz oczywiście też zajrzymy tam, żebyście zobaczyli, co się kryje we wnętrzu samego jachtu. No i te elementy przezroczyste także już chyba nie występują. Także na takich zawiasach ciężko spotykane w nowszych zestawach. No i przyjrzyjmy się jeszcze tej laleczce. Mamy oczywiście tutaj do dyspozycji aparat. Jest on lekko zmodyfikowany w dzisiejszych czasach, bo tą rączkę ma troszkę bliżej, bo tutaj mamy troszkę inne te łapki, więc ciężko by było im złapać. Ponadto mamy kamizelki w sumie jednostronne, bo z tyłu nie mamy nic.
No i mamy odpinane w ten sposób, a tutaj możecie zauważyć, że mamy mężczyznę w białej koszulce z kotwicą tutaj na koszulce. No i jak widzicie, ma dość spory zakres tutaj ruchu. No i główki też są dość dobrze nadrukowane. Ponadto one są w sumie w zestawach w całości, ale mamy możliwość odczepienia z tego, co zauważyłem chyba. To chyba było przy tej mniejszej laleczce, bo wiem, że mi coś odpadło wcześniej. Ale to mniejsza z tym, mamy w całości takie oto laleczki. Ponadto mamy taki sznureczek, też występuje w dzisiejszych czasach. Możliwe, że jest troszkę zmodyfikowany, bo sami widzicie, że tutaj też on troszkę przeszedł swoje. Ponadto mamy białą drabinkę. W ogóle te kolory w zestawie z tej serii no, są tak troszkę dobrane, bo no, ja bym inaczej może to bardziej ujednolicił, niż tu troszkę niebieskiego, różowego, białego, tak taki miszmasz. Ponadto mamy pieska z taką łapką, to jest jeden z takich może fajniejszych elementów. Ma tutaj oczywiście study, więc też możemy go wpiąć. Ponadto mamy takie reflektorki, też chromowane. Wpinamy study w środek i mamy oto takie właśnie lampki. Też nie występują w dzisiejszych czasach. Po bokach mamy także światła ostrzegawcze, ale spójrzmy co jest na samej górze tego jachtu. Jeśli chodzi o samą górę tego jachtu, myślę, że to jest jeden z ciekawszych tutaj elementów. Mamy oczywiście radar, mamy jakieś antenki, no ta już troszkę tutaj przeszła, druga wygląda lepiej, więc pokażę Wam z bliska, jak wygląda. Także chromowana się zachowała w lepszym stanie. No mamy także chromowane te grille, także, więc też już w nowszych zestawach rzadko kiedy takie elementy dostaniemy. Mamy tu jakieś sygnały dźwiękowe, no i mamy sporo takich materiałowych elementów, jeśli chodzi o serię Belville. Mamy także tutaj takie radyjko, oczywiście z naklejką, dość proste. Tu jeszcze widzimy, że na kasety w dzisiejszych czasach podejrzewam, żeby troszkę inaczej to wyglądało. Tu mam zawieszony akurat kapok. Mamy dwa rozmiary ogólnie kapoków. Mamy duże dla dorosłych i mały dla właśnie mniejszych laleczek. No i poza tym mamy tutaj oczywiście panią, która się opala na samej górze. Oczywiście kapelusik, żeby chronić przed słońcem. Wcina sobie oczywiście loda. Te elementy występują ostatnio w furgonetce z lodami, tylko że w transparentnych kolorach. No i mamy tutaj taki strój kąpielowy z muszelkami, gwiazdami, więc myślę, że idealny na takie upały. No poza tym mamy jakąś szczotkę jako akcesoria.
Jedne z kilku. No i jak wcześniej wspomniałem, mamy materiałową taki kocyk. Dzisiaj to rzadko jest stosowane tego typu rozwiązanie. Tu mamy jakąś butelkę. No i całość tutaj mamy zrobioną na takich dwóch dużych płytkach, praktycznie w większości wygładzone. Po bokach mamy tylko na obrzeżach study. Podobne elementy można znaleźć w serii Friends. Jak już wcześniej wspomniałem, seria Friends jest następcą tej serii. Z niej troszkę elementów przejęło właśnie ta seria, choćby te płytki. Niedługo pokażę Wam zestaw, w którym właśnie występują i to jest zestaw nie taki stary, bo z 2018 z tego co kojarzę. Ale przejdźmy dalej, może już do wnętrza. No i mamy tutaj jedną część wnętrza tak naprawdę. Mamy tak, tu mamy oczywiście drabinkę, żeby sobie wejść z wody bezpośrednio na ten jacht. Mamy jakąś chorągiewkę, mamy także tutaj te chromowane grille. Mamy po obu stronach takie kanapy, a po środku mamy stoliczek z jakimś talerzem, kieliszki czy też butelka z jakimś napojem. I mamy tu też dość ciekawe takie, no, ciężko mi będzie to wyjąć, takie właśnie bary, tylko zakończone takimi elementami, które blokują, więc troszkę inny element niż dzisiaj znamy. Ponadto mamy taką dość sporą patelnię. Za chwilę przejdziemy do drugiej strony, to zobaczycie, jak wygląda właśnie tamta strona. Tu mamy siedzisko właśnie tutaj tego kapitana, czyli naszego tutaj ojca właśnie tej rodzinki. Jest ono niby na takim elemencie obrotowym, tylko że tak jest zamontowany, że go nawet nie można obrócić, więc czemu zastosowano taki element, to wam nie powiem. Ponadto mamy dość ciekawe koło sterowne, mamy tutaj także nadruki z jakimś radarem, mamy przyciski oraz telefon. Ten element z radarem znamy do dzisiaj, więc widzicie, że jakieś elementy się zachowały do dnia dzisiejszego. No i jeśli chodzi o tą serię, to ona się właśnie skupiała na takim życiu rodzinnym. Pokazane tutaj są właśnie jakieś szpitale, jakieś wycieczki z całą rodziną, czy też zwykły domek z życiem właśnie całej rodzinki, więc na tym się skupiała ta seria. Ale jeśli chodzi o drugą stronę, to mamy, tak jak wcześniej wspomniałem, także taką kanapę, a tutaj mamy troszkę takiej kuchni, bo mamy tutaj oczywiście dwie szufladki, lodówkę, mamy jak widzicie naklejkę z takim płatkiem śniegu, mamy oczywiście zlew, żeby umyć później po sobie, a w lodówce chyba coś tam znajdziemy, bo coś tam schowałem.
W środku znajdziemy loda, a nawet dwa, bo jest taki pomarańczowy i biały. Wyciągnąłbym, ale podejrzewam, że mi to troszkę sprawi trudność, więc już Wam pewnie wrzucę jakieś zdjęcie poglądowe. I tutaj pod tą właśnie patelnią mamy jeszcze palnik, oczywiście to jest naklejka. Myślę, że dość dobrze się zachowała. Ponadto mamy oczywiście szufladki. W jednej szufladce kilka rzeczy schowałem, więc Wam wyjmę i pokażę z bliska. W zestawie dostaliśmy sporo takich właśnie kokardek, możemy je właśnie do tych laleczek, czy też nakryć głowy, przyczepić, a także czarną lornetkę. No i tak Wam jeszcze wstępnie powiem, że możliwe, że jeszcze w tym roku uda mi się otworzyć sklep na Bricklinku, więc jakby ktoś był zainteresowany, to tam będą trafiać elementy, które mi się już nie przydadzą do innych zestawów, typu właśnie seria Belville. Warto także śledzić mojego Instagrama czy też fanpage, bo tam pewnie będę wrzucał, jeśli będzie już coś wiadomo na temat otwarcia sklepu, czy też ciekawsze elementy tam będę pokazywał, więc na pewno ten statek, to samo tutaj odlew tego statku na pewno trafi, bo jest on unikatem jedynie w tym zestawie, więc jeśli ktoś by był zainteresowany samym tym odlewem, to na pewno znajdziecie tego typu elementy. Ciężko mi tam będzie pokazać Wam w środku, ale jak widzicie, mamy tam część sypialnianą. Tutaj widzicie to lepiej. Mamy tutaj oczywiście dwa takie miejsca do spania. Oczywiście mamy takie materiałowe jakby śpiwory, no troszkę one są już tu pofarbowane, ale to jest kwestia, że jako dziecko pewnie każdy próbował modyfikować, no i tak właśnie to się zachowało. No i mamy w zestawie dwa takie śpiworki dla rodziców. One są umieszczone na takich jasno-zielonych kanapach. Ten kolor już oczywiście nie występuje w LEGO, więc jest on wycofany. A co znajdziemy właśnie we wnętrzu tam dalej? Będziecie tutaj może lepiej widać samo wnętrze. Jeśli chodzi o wnętrze, to jak wcześniej wspomniałem, mamy jeszcze śpiwór dla mniejszej właśnie tej laleczki oraz stolik z kwiatami, jakiś kubek. Tu może będziecie bardziej widzieć tą kanapę w tym kolorze takim, to jest chyba pośredni, medium green, z tego co pamiętam. Więc już te odcienie już wygasły, jeśli chodzi o te takie pastelowe, jasne kolory. No i to chyba było na tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Omówiliśmy już każdą część tego statku. Pokrótce omówiliśmy także te laleczki. Poznaliście także elementy, które już w dzisiejszych czasach nie występują, więc widzicie tą różnicę ponad 20 lat marki LEGO, więc możecie zauważyć, jak bardzo próbowali Modyfikować swoje zestawy, żeby troszkę zachęcić właśnie klientów, w tym wypadku akurat dziewczynki. No i podsumowując całą tą serię Belville, no troszkę nie moje klimaty, jak sami widzicie. Tak samo nie wiem, czy dobrze zbudowałem. Pokażę Wam także instrukcję, jak wyglądała instrukcja, jeśli chodzi o tą serię, bo wyglądała zupełnie inaczej. Może część z Was ją widziało. No i jakoś wiadomo, inne czasy, ciężko było zachować w dobrej jakości instrukcje, więc nie wszystko było czytelne, ale starałem się jak najbardziej zrobić to, co tam nam pokazywali. No i tak właśnie prezentuje się cały ten zestaw. No jest on, ma swój potencjał, bo ma dość sporych gabarytów ten statek. Myślę, że ten sam odlew tego kadłuba na pewno będzie jeszcze przydatny, może się komuś jeszcze przyda, więc oczywiście śledźcie mój fanpage, pewnie jeszcze na kanale także powiem, jak coś będę wiedział więcej. No i jeśli chodzi o instrukcję, także są różnice, bo wygląda zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o tą serię, Wam pokażę przykładowe zdjęcia z instrukcji, więc sami będziecie widzieć, że ciężko było cokolwiek tam zobaczyć. Ale tutaj można wybaczyć, no zestaw dwudziestokilkuletni, ciężko było znaleźć instrukcję w dobrej jakości, no wtedy nie było takich rozdzielczości, jak znamy dzisiaj. No jak widzicie, można fajnie tutaj scenki porobić, bo te lalki tak naprawdę są dość elastyczne i pod każdym kątem można je fajnie dostosować, ale to nie moje klimaty, ja wolę minifigurki, pewnie większość z Was także, więc raczej to był niewypał, bo ta seria też nie miała zbyt wielu zestawów. Kilkukrotnie próbowali po kilku latach odświeżyć, ale nadal to nie wychodziło. To nie było właśnie to. No i tak właśnie powstało Lego, które znamy dzisiaj. No i też ciężko mi ocenić, bo poza tym, że nie patrzę na ten zestaw pod kątem jako dziewczynka, no nie moje kolory, ja Wam pokazuję ten zestaw tylko dlatego, że mi się udało go skompletować ze starych zestawów właśnie mojej narzeczonej, a pomyślałem, że to będzie troszkę urozmaicenie i będą właśnie takie klimaty letnie, jakie mamy teraz. No i jest duża różnica, bo tu są wszystkie elementy dostosowane właśnie do tych laleczek, a nie do minifigurek, więc całość jest troszkę większa niż znamy dzisiaj. No i to by było na tyle. Ja tu swojej oceny nie daję, ze względu na to, że to jest stary zestaw, no inaczej to troszkę wyglądało. No w dzisiejszych czasach Friends wydało podobny statek w tamtym roku bodajże, więc jeśli będę miał okazję go nabyć, no to może jakieś porównanie zrobimy tych dwóch statków, więc zobaczymy, czy wielkościowo będą takie same, czy będzie któryś mniejszy. Więc jeśli chcecie takie porównanie, to dajcie sporo łapek w górę, wtedy to mnie zachęci do zrobienia tego typu filmu. No i przypominam oczywiście o konkursie, bo już nam niewiele brakuje, a zostało około 10 dni do końca. Więc mam nadzieję, że uda nam się zrealizować cel i będziemy w sierpniu mogli losować dla jednej osoby saszetkę minifigurek. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!